Cześć wam wszystkim, nazywam się Szymon, to już wiecie. Dziś wam chciałem pokazać taką fajną aplikację. Wam polecam, jest bardzo fajna. Możecie zgrać, ja nie zmuszam. Ale tu są różne efekty, możecie nawet i nagrać, możecie wrzucić do YouTube'a. No i co najważniejsze, macie mi dać łapkę w górę, komentarze i suba. To jest najważniejsze. Pamiętajcie, ma być łapka w górę i subskrypcje i komentarze. Ale zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o jednym, że to się nazywa mega photo, czyli photo, tak mówi się, a po angielsku to foto, bo jest pychy napisane, ale to jest foto, to już wiecie, dobrze. To zaczynamy pokazywać, jakie mam tam efekty. Dobra. Zgrałem to już wam bardzo dawno. Zgrałem to. O! Jestem kolorowy! A! Jestem kolorowym! Uuu, i nawet fajny kolor. Kolorowy, tęczowy, mój ulubiony. Dobra. Teraz jest... Hmm, kto... Uu. Ojejku, ale mam bebech! Jestem taki gruby! Ojejku, o! Ej, jestem chyba gruby, co się dzieje? O, na serio wam polecam, to jest bardzo takie fajne. U, trochę deszcz będzie mi przeszkadzał, ale tam nieważne, dobra. U, Uuu, ale chudy, a nie, nic nie jadłem, nic. Jeden dzień wytrzymałem bez jedzenia i chyba wystarczy. Dobrze, a pora być takim grubym. <laughs> No na serio, to jest fajne. Dobra. Teraz jest... Uuu, spikselowany. Ej, twarz prawie miałem jak Minecrafta. Steve'a. Ej, napiszcie w komentarzach. Możecie zatrzymać albo włączyć na powolne. Wtedy zobaczycie. Ale nie wiem, czy to mam. Nieważne. Uuu, ale wyglądam z Minecrafta. Spikselowany. Uuu, fajne, dobra. To następnym jest... Uuu, ale mnie jest tak bardzo dużo! A nawet w środku jestem duży ja. Uuu, jejku. Ale mnie jest bardzo dużo. Ej, chwila. Jeszcze może coś jest? Chwila. Co się dzieje? Dlaczego ja jestem taki... Ło, co to jest? U, jestem szklany chyba. O ile wiem. Dobrze. Yy, to jeszcze... Ej, co to jest? Ło... Ej, co to? Ej! Ja sobie mogę tym kręcić! Chwila, jak to włączę? Uuu, jakie wykręcone!
O, a to? Hmm, to jest to samo. Ale to, to tak samo. Dobra. Ej! Mnie jest dwóch! Ej, co się dzieje? Mnie jest dwóch, chwila. Piątka! Ej! Hehehe. Piątka, uuu. Ej. I mnie jest dwóch! Dlaczego? Ojejku. Jestem prawdziwym efektem. Chwila. O. Tu jakiś taki fiolet, tu taki ciemny, tu taki jasny. A, dobra. Czyli... Tak. Uuu, jestem szybką piłeczką. Uuu. E, chwila. A, bo to ja kręciłem, dobrze. Ale mnie jest bardzo dużo w tej kulce. Ui! A, zawrót głowy. A, dobra, starczy. Uuu, jestem kolorowym. Ło, co to jest? Uuu, jest różowo-niebieski, czerwono-fioletowy, czerwono-zielony i zielony, niebieski. Trochę jest tego niebieskiego. A następnym wezmę sobie przykład. Ej, zmieniam kolor, co się dzieje? Chwila, czy ja zmieniam? Nie, nie zmieniam. Chwila. O, no to. Zapomniałem, dawno tego nie, nie obsługiwałem. Ej, ja jestem... Uuu, się trzęsę. Ej. Uuu, ale fajne w sumie wam powiem. Co to jest? To? Ło. Jejku. Hmm. A to co to? Uuu. Ej. Co to jest? Mnie tak bardzo milionów dużo jest. Uuu. Na pewno z milionów musi mnie być. Uuu. Co to jest? Uuu. Ej, chwila. Wezmę następne. To będzie na przykład... Uuu, co to jest? A! Moja twarz! Moja twarz! Co się stało? O, o! Wykręcona twarz, tak... Uuu. Jejku. Ej, dobra. Następne wezmę jak... Jestem psem! Chwila, oczy sobie tak wy... Jestem psem! Chwila. Haha! Psem jestem! Uuu, ale słodki piesio. Hmm, dobra. Tutaj się świecę. Uuu, duch. Ale w sumie to nie ducha nie przypomina. Ale można tak powiedzieć. Uuu, różne efekty to ja lubię. Ej, gdzie jesteś, kulko świecąca? Chcę cię złapać. Ha! U, złapałem. Dobra.
Ja się kręcę! Uuu, uuu, uuu. O nie! Co się dzieje? Weźcie to ode mnie! Moja twarz! Uuu, ale fajne. Nie no, na serio, te efekty są super. I jeszcze tutaj mnie mamy. Uuu. Cześć! Ręka nawet się nie skrzywiła, ale trochę. Ja nic nie ruszam, a się rusza. Hehe. Dobra. Jeju, jaki ja jestem kolorowy. Chwila. Uuu. Jejku. Jaki jestem świecący. Diamentowy. Uuu. Dobrze. Jeszcze... Mm, mamy... Uuu. Co to za gra? To ja jestem w grze. Ej, atakują mnie! Co jest? Nie mogę się chronić. Hmm. Co to za... Chwila. Co to? A nie, nie mogę dalej. Nie wiedziałem, dobra. Dołączę to. Jej, co się dzieje? Jestem zmieniony. Uuu. Ło, a to to już uuu, prądowym jestem. Ło, prądowym. Chwila. Jestem. Jestem na wieży. Chwila. Chwila. Jeszcze chwila. Uhaha, ale ja wyglądam. Dobra. Ostatnie wam pokazuję i już. Dobrze. Tego wam nie pokazywałem. Ej. Nic, nic tu nie widać, hej. Niczego tu nie widać. A może ostatnie jeszcze. Za chwilę dziesięć sekund to... A, y... Ej, jestem do góry nogami, a! Ej, chwila. Jestem do góry nogami. Może ostatnie wam jeszcze pokażę, czyli to. O, nie, się zbliżam! Jak będę dalej, trochę dalej. Zobaczmy. A jak będę bliżej, to bliżej. Ha. O, ale fajne. Już wezmę na normalne. Dzięki za oglądanko i polecam wam taką aplikację, bo jest świetna. Różne efekty, ale niektórych nie można włączyć. To dopiero teraz się dowiedziałem, bo kiedyś tego nie brałem. Ale dziękuję za wspólne oglądanko. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o jednym, zgadnijcie. To jest like, suba i komentarze, jak wam się spodobało. Nie zmuszam. Pa!